Przeszła niedawno tutaj i zapytała mnie, mieszkaliśmy na Staszica, mój ojciec pracował w biurze na Poznańskiej, a mama dwie po pannie.
Jesteśmy na Rynku Jeżyckim, w sercu najpiękniejszej dzielnicy Poznania, Jeżyc. Pokazujemy tutaj fragmenty pierwszego dokumentalnego serialu teatralnego Jeżyce Story. To fantastyczna okazja, żeby spotkać aktorów i aktorki Teatru Nowego, ale też dla nas, dla realizatorów, niezwykłe spotkanie z mieszkańcami tej dzielnicy, którzy podzielili się z nami swoimi historiami, które przenieśliśmy na scenę. Fantastyczna atmosfera, tłumy ludzi. Jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy doprowadzić do takiego wydarzenia. Tu bije serce Jeżyc.
On się tak buntował podobno w tej muzyce.
Nie ma filmów, że te scenariusze, nikt nie pisze scenariuszy o tej kampanii, która szła z zachodu. Jak już to mamy, to mamy tylko...
Ale tutaj jest gotowy scenariusz, bo mój ojciec napisał, jest rękopis w posiadaniu pana tutaj.
Tak, no rękopis jest, tylko że jest tutaj, jest chroniony.
To jest tylko cząstka, oj, to jest 1/100 chyba tego.
Tak, oczywiście. No masz ci los.
To jest wrażenia. Pani dopiero teraz zobaczyła specjalnie. Takie zacięcie trochę męskie.
Oczywiście, że są, jesteśmy szczęśliwi, że są ludzie. Nie mieliśmy w ogóle pojęcia, że ludzie przyjdą. Mieliśmy nadzieję, to była wielka nadzieja, że ludzie będą, że pogoda dopisze, że uda się stworzyć taki trakt przez Jeżyce i że tutaj będzie taki punkt zborny.
Całe moje życie jest związane z muzyką.
12 tysięcy kompaktów, z tego z 15 tysięcy płyt winylowych.
Teatr w najpiękniejszym tego słowa znaczeniu, prawie jak w XVI, XVII i XVIII wieku, wychodzi na ulicę i to się sprawdza. Okazuje się, że znowu taka formuła teatru otwartego bez budynku Nagle przynosi jakieś błogosławione owoce. Oby na dłużej. I oby taka inicjatywa nasza nie była jednorazowa. Sprawdza się i mam nadzieję, że tak właśnie pozostanie.
Kościoła, ale nigdy nie widziałem ich, jak się modlą w domu. I to jest właśnie ten przykład.
Garażu garaż wyłożyli takimi tymi opakowaniami od jajek i nagrywali. Ja się czasami zastanawiałem, jak im wychodzi to tworzenie muzyki, nie?
Chłopaki, czyli scenarzysta i reżyser, zawitali kiedyś do nas na rozbrat. Ot tak, przez przypadek. Przyszli do pokoju, porozmawialiśmy, porozmawialiśmy. Wyraźnie urzekły ich te nasze historie i postanowili z tego zrobić materiał. No, trochę pracy, trochę opowiadań o tym, co, jak, gdzie i dlaczego robimy. No i powstało to, z czym możemy się teraz spotykać tutaj i w teatrze, i na rynku. A jak ja się czuję? Ja mam to... Premierę mam ze sobą. Byłem w teatrze na premierze, tam było to dla mnie dość mocne wrażenie. Prawdę powiedziawszy, też cały czas dość przyjemnie się czuję oglądając mojego ojca. <laughs> Mojego ojca aktora oczywiście. Uważam, że to jest świetna rola i świetnie zagrany mój tata. No i czuję się miło, prawdę powiedziawszy, i bardzo mi się to podoba.
Brat Stefana, Maciek, i jego kumpel Krzysiek, oni grali trochę razem. No i postanowili do nas dołączyć. No i tak w 89 powstała Apatia w składzie Bulwa gitara, Maciek bas, perkusja Krzychu, o, goło. I na wokalu Mato. Wbiłem sobie jakąś szpilkę w ucho, tam zwężyłem sobie spodnie i miałem z dresu czerwone na takie kurwa obcisłe rurki. Na nogach takie trepy, takie zimowe. Chyba nauczycielka tak na mnie patrzy i mówi: a ty to wyglądasz jak taki Mato. Dzieciaki od razu podchwyciły, no i tak się stało.
Znaczy na pewno ciekawym zabiegiem jest to, żeby te historie opowiadane przez mieszkańców i mieszkanki Jeżyc rozbrzmiewały takim echem choćby tutaj na rynku.
To bądź chociaż na tyle fair, usiądź na krzesełko obok, a zobaczysz, że cię zabije. Co straciłem wszystko, a co zyskałem. Co straciłem? Możesz równie dobrze zacząć czekać na to, że zaczniesz chodzić. Ja wychodzę z takiego założenia, że jeżeli zacznę chodzić, okej, fajnie.
Spore wrażenie chyba i spory tłum przyciągnął Peja, tak mi się wydaje, swoim monologiem o dorastaniu na ulicy Staszica, który też tam sporo śmiechu chyba wywołał wśród niektórych słuchających i generalnie bardzo fajna inicjatywa. To jest chyba, wydaje mi się, że to jest jedyna poznańska dzielnica, która coś takiego ma i to też jakoś zbliża do siebie tych mieszkańców i buduje taką wspólnotę lokalną, tak myślę.
Gwiazd. Albo generalnie zostały przetrwane jakieś radio albo telewizja, które też były gwiazdą. Najpierw Zbyszek, potem ja, problemy, spontanicznym strzałem w nogę, na przykład mama zdzieliła starego i złamała mu nos. Dlatego ja się dobrze uczyłem. Ja się uczyłem no, nie dla ojca, nie dla ojca, po pracy miałem.
Mili są do siebie, nie walczą, że jest tłok, że się trzeba tam przecisnąć. Grzecznie.
Gdy jesteś mały człowiek, i ten człowiek ma swoje zdanie. W tym momencie, jako ten mały człowiek, musiałam wybrać z wami tak naprawdę bardzo mało. Dziękuję.